O kurwa! O kurwa! O ja pierdolę! O ja pierdolę! Spierdalaj z mojej ziemi! Spierdalaj z mojej ziemi! Pierdolę, tak chłop ze chłopem! Pierdolę, tak chłop ze chłopem! Dowiesz się w swoim czasie! Pierdol się. Dowiesz się w swoim czasie! Pierdol się. O nie! Jesteśmy zgubieni. O nie! Jesteśmy zgubieni.
O kurwa!
O ja pierdolę!
Spierdalaj z mojej ziemi!
Pierdolę, tak chłop ze chłopem!
Dowiesz się w swoim czasie! Pierdol
O nie! Jesteśmy zgubieni! O nie! Jesteśmy zgubieni! O nie!
Ej, Żaneta!